Pierwsza godzina dnia decyduje o jakości całego dnia, a często także o jakości całego Twojego życia. Rano Twój umysł jest najbardziej chłonny, tak jak czysta kartka. To od Ciebie zależy, czym ją zapiszesz. Jeśli zaczniesz od telefonu, wiadomości i chaosu, wciągniesz ten chaos w resztę swojego dnia. Ale jeśli zaczniesz od świadomego wyboru, wprowadzisz spokój, klarowność i energię, która będzie Cię niosła. W porannej rutynie są trzy elementy: oddech, wdzięczność i ruch. Oddech pomaga wyciszyć nocny szum myśli. Wdzięczność ustawia na dostrzeganie dobra. Ruch dodaje siły, by działać w skupieniu. Jutro wstań wcześniej. Oddychaj głęboko, koncentrując się na ciele. Pisz wszystko, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna. A piętnaście minut poświęć na ruch. To może być spacer, joga czy lekkie ćwiczenia. Spróbuj tego porannego rytuału, a zobaczysz, jak zmieni się Twoje życie. Jeśli interesują Cię tematy ze świata manifestacji i rozwoju osobistego, zostaw plusika.